21 grudnia, godzina 8:30. Spacerek po lesie. Spróbujemy pójść dzisiaj zobaczyć, czy są rydze. Zwiedzimy dwa miejsca rydzowe. Jak ich nie będzie, to pójdziemy pozbierać pieprzników trąbkowych. Zobaczymy w ogóle, co się dzieje w lesie. Widzicie, tutaj wycinany był las. Leżą drzewa wycięte na drodze. W lesie też gałęzie świeże, pocięte. No zobaczymy, spacerek trzeba zrobić. Dzień wolny od pracy. 3 dni do Wigilii. Jeszcze trochę świeżych grzybków trzeba pozbierać. Może się uda coś ciekawszego, nie tylko pieprzniki trąbkowe. Pospacerujemy, zobaczymy. Przeszedłem miejsca rydzowe. Niestety nic w nich nie ma. Nawet jednego rydza. Poszedłem kawałeczek dalej, żeby już iść w kierunku pieprzników trąbkowych. I zobaczcie, znalazłem pierwszego dzisiaj kolczaka obłączastego. Jest osobnik, owocnik, przepraszam. Pierwszy, także pochodzę, posprawdzam. Może coś się jeszcze znajdzie. A tu teraz wam ponagrywam w przerywnikach inne grzybki, takie, które trafiam, których ja nie zbieram. I po prostu wstawię, co jeszcze jest w lesie. Niespodziewanie w tej miejscówce też są pieprzniki trąbkowe. Spójrzcie sami. Tu są wszędzie ich owocniki. Także zabieram się za zbieranie. Zobaczymy, ile ich tu będzie i szukamy dalej. Zobaczcie sami, co ja znalazłem. Aż nagram to na żywo, jak go będę zrywał. Spójrzcie, jaki piękny maślaczek. Już go podejmuję. Zobaczcie sami. Wiadomo, że to zima, jest lekko podmarznięty, ale zdrowiuteńki korzonek. Także mamy pierwszego maślaczka dzisiaj. Na 3 dni przed Wigilią.
Spaceruję sobie, nagrywam wam różne grzyby, których nazw nawet nie znam. I zobaczcie teraz tutaj między gałązkami. O, mamy chyba prawdziwka. No niewiarygodne. Spójrzcie sami, jaki piękny prawdziwek. Przed samą Wigilią. 3 dni. Przepiękny. Tu był ten prawdziwek, a teraz kawałeczek dalej. Zobaczcie, chyba mam dwa maślaki. Wiadomo, że to jest już późna jesień, a nawet zima. Jest jeden, ale tu kawałek dalej. Spójrzcie, jest drugi i ten wygląda na młodego. No może nie tak bardzo młodego, ale w porównaniu tamtego młodszego. Ślimaki go wyjadły, ale co przeszkadza, żeby świeżego grzybka sobie zasuszyć albo dodać do farszu na tym razem już może na pierogi, bo na uszka już dużo jest zebranych, więc myślę, że te pójdą do tych trąbkowców, pieprzników trąbkowych i będzie mieszany farsz, powinien być smaczniejszy. 21 grudnia i tyle grzybów. Spójrzcie, jaka odmiana. 3 maślaki, jeden prawdziwek i parę pieprzników trąbkowych.
Tam zostawiłem wiadereczko. Chciałem coś zobaczyć, bo wydawało mi się, że są pieprzniki trąbkowe. I jak się okazuje, zobaczcie, tu są. Ale to nie te ja widziałem, tylko te tutaj. I okazało się, że to nie są pieprzniki trąbkowe, tylko zobaczcie, są to kureczki. Kilka kureczek. Także idę po wiadro, bo tu widzę dalej też są pieprzniki trąbkowe. Już wam zaraz je pokażę, bo je dojrzałem w tej chwili o dziwo z tak daleka. Patrzcie, ile ich tu jest. Tu są kolejne. Tu kolejne. Tu kolejne. Także cały czas tu się trafiają pieprzniki. Idę po wiadro i biorę się za zbieranie grzybów. Zobaczcie, ile tu jest jeszcze pieprzników. Wcześniej ich nie widziałem. Także muszę wszystkie te kolonie tutaj powycinać. Nie będę się rozłączał, tylko biorę wiadereczko i będę z wami wspólnie je wycinał. Te co większe, te malutkie zostawimy, ale trochę takich większych wytnę. No zobaczcie sami, jakie fajne, twardziusieńkie pieprzniczki trąbkowe. Także mimo, że Wigilia jest tuż, tuż, grzyby w lesie jeszcze są i dla chcącego nic trudnego. Można sobie troszeczkę pozbierać. Także zbieramy. Dzień wolny od pracy trzeba wykorzystać nie tylko na siedzenie w domu, tylko również wybrać się do lasu, żeby mieć świeże grzybki. Nie trzeba będzie uszczuplać zapasów przed tymi świętami. Więcej zostanie na cały rok 24. Spójrzcie, jakie piękne.
Gdzie się teraz tutaj nie obejrzę, to wszędzie widzę pieprzniki trąbkowe. A pierwsze właśnie rzuciły mi się w oczy te kureczki pomarańczowe. Przepiękne. Zaraz do nich pójdę od razu. Pieprzniki zostawię. Za pieprznikami się wrócę. Ale chcę nagrać wam te kureczki, bo są naprawdę bardzo ładne. Od razu tam pójdę. Kawałeczek jest. Już idę. Zobaczcie, jakie przepiękne kureczki. Przepiękne. Tego grzyba no ja bym nie pomylił z niczym. Słyszałem, że niektórzy ludzie mylą je z lisówkami. Dla mnie kurka to jest bardzo ładny grzyb. Bardzo mi się podobają, a jajeczniczka na kurkach czy kureczki dodane do zalewajki to jest coś wspaniałego. Dobra, biorę się za zrywanie, już nie będę wam więcej pokazywał tego zrywania pieprzników. Tyle mamy, zobaczcie już w tej chwili. Pozrywam i będę szukał dalej. Jak coś znajdę, to się włączę. Zebrałem już tyle. Jestem 50 minut w lesie. Kawałeczek dalej, zobaczcie. Kolejne pieprzniki trąbkowe. Zobaczcie, ile ich tu jest. Wszędzie tu są. Znowu biorę się za zrywanie i jak będzie coś dalej, to znowu się włączę. Miejsce z pieprznikami. Zobaczcie, ile ich jest. No są olbrzymie ilości, ale malutkich pieprzników. Także te zostawimy. Zbierzemy tutaj troszeczkę większe. Tu jest ich jeszcze więcej. Tu jest bardzo ładny pieprzniczek. Tu są ładne. Także pozbieram te większe pieprzniki. No bo trzeba trochę jeszcze dozbierać i zaraz się zbieram do samochodu, bo mnie więcej grzybów nie potrzeba. To nie jest pełnia sezonu, żeby grzyby zbierać i suszyć albo coś takiego. To mają być grzyby na bieżąco, na święta, nic innego.
Wracam już powoli do samochodu. No ale zobaczcie, takiej kolonii pieprzników nie wolno zostawić. Trzeba ją zebrać. Także bierzemy się za zbieranie i idziemy dalej. Powiem wam szczerze, aż za nie mówiłem przez to, co tu się odwaliło. Prawie go zdeptałem, ale zobaczcie sami, jaki piękny prawdziwek. Tu jest wiaderko, zobaczcie, jaki byk. No po prostu tego się nie spodziewałem w grudniu, że znajdę drugiego prawdziwka. Spróbuję go podnieść przy was. No zobaczcie, no szok. Po prostu szok. Prawdziweczek. Będę musiał dzisiaj znowu suszyć grzyby, bo dwa prawdziwki już są, to je zasuszę. No niewiarygodne. Nadal nie jestem w stanie w to uwierzyć. Zobaczcie, jak to ładnie już w wiadereczku wygląda z tymi dwoma prawdziwkami. A ja tutaj kawałeczek dalej od tego prawdziwka znowu natrafiłem na pieprzniki trąbkowe. Także biorę się za zbieranie i idę już dalej. Zobaczcie, jakie piękne tereny.
Naprawdę przepiękne mchy. I teraz tamte pieprzniki zostawiłem, bo były bardzo wilgotne. A teraz zobaczcie, znalazłem następne na góreczce. I one wyglądają na takie bardziej suche. Także spróbuję je zebrać. Zaraz przy Was. Zobaczymy, jak one wyglądają. No te są dużo, dużo, dużo suchsze. Pozbieramy tylko te takie większe. Te malutkie tutaj zostawię. Idziemy dalej, bo już nam nie potrzeba tak dużo. Natomiast po drodze zawsze jak coś się trafi, to jeszcze zerwiemy. Zobaczcie, kolejna olbrzymia kolonia pieprzników. Zobaczcie sami. To wszystko to są pieprzniki. Tu, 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 tam dalej, tam, aż pod samo drzewo. Masakra. Zbieram i wracam do samochodu. Zobaczcie, kolejna kolonia pieprzników trąbkowych. Bierzemy tylko te grupki w kępkach. Nie będziemy zbierać pojedynczych sztuk, bo widzę tutaj jeszcze jedną olbrzymią kolonię, ale to zaraz wam ją pokażę. Teraz pozbierajmy te. Jest ich troszkę. A teraz ta, co wam mówiłem, olbrzymia kolonia. Taka bardzo gęsta. Z daleka ją widziałem. Znajduje się tutaj. Zobaczcie sami. Pełne skupisko pieprzników trąbkowych. Że zbieram, idę już do samochodu. Końcóweczka grzybobrania. Tam jest samochód, już się do niego zbliżam. Zobaczcie sami, ile tego nazbierałem. Będzie tego po obraniu co najmniej dwa pojemniczki, dwie miseczki takie, jak zawsze zbieram. Także myślę, że około 30 pierogów jest szansa zrobienia z tego. Jak się doda kapusty, to jeszcze więcej.
Kończymy. Bardzo udany dzień. Niespodziewanie znalezione dwa prawdziwki, które zrobiły robotę, szczególnie ten jeden wielki. Pozdrawiam Was serdecznie. Gdybyśmy się już, żebym jak nie puścił żadnego filmu, to życzę Wam zdrowych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, ale mam nadzieję, że jeszcze uda się coś nagrać. Trzymajcie się.